Właśnie jesteśmy w metrze, wyruszyliśmy ze stacji Anguk. Jedziemy na południowy brzeg rzeki, czyli tam do dzielnicy, która jest na południu, czyli do dzielnicy Gangnam. Udało się, dotarliśmy do miejsca, którego szukamy od pół godziny. Jest! To tutaj. Jeżeli ktoś lubi EXO, to może sobie kupić takie zabaweczki za piętnaście tysięcy wonów. Czyli za mniej więcej piętnaście dolców, one tak wyglądają. A tutaj mamy SHINee Horror Show. O, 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 tutaj jest sorry, sorry. Możecie, nie wiem, kupić takie coś i kogoś przeprosić. A tutaj jest Celebrity Shop. Możecie wybrać sobie produkty zaprojektowane przez różnych członków różnych zespołów. To jest EXO Kai, to jest maska. Sehun zaprojektował takie oto białe e, rękawice bez palców i można je kupić za jedynie czterdzieści sześć dolarów. Tutaj mamy ściany podpisanych produktów. E, takich różnych. Cała sterta płyt. To jest moja absolutnie ulubiona Amber z F X. Najlepsza forever. Przepraszam, a nie wiem, kto to jest. Zobaczcie. Tutaj jest cała półka z różowym asortymentem, tylko że ja nie wiem, z jakiego to jest zespołu tak naprawdę. Okej, to jest debeska. No i trafiamy do asortymentu zdjęciowego Super Junior. Nie jestem zbyt wielką fanką Super Junior. Girls' Generation też nie. Eee, F X. F X to jest zawsze jakieś pokrzywdzone. Dlaczego nie ma w ogóle swojej półki? Mamy jednak półkę z F X. Patrzcie, patrzcie. Chyba myślicie, że powinnam wydać jedenaście tysięcy e, wonów, żeby kupić sobie takie zdjęcie Amber powieszę nad łóżkiem. Myślicie, że mi pasuje?
Dla fanów EXO zostały przygotowane też specjalne kolorowanki i kredki do kompletu. Tutaj mamy wszystkie nagrody, jakie kiedykolwiek zdobyły zespoły wytwórni S M Entertainment, z różnych programów muzycznych i tak dalej. Od cholery tego. Może to dziwne, ale pierwszy raz w życiu widzę, że zespoły S M mają swoje słodycze. T B S K, yy, coś tam. Miód od EXO. I orzechy od Super Junior. Ale to jest super. Zespół Red Velvet ma swój Red Velvet Cake. Dobra, jesteśmy tutaj, to jest budka fotograficzna. Ja... Tak. Ja wybieram f(x. Yy... I uwaga, mamy to. To jestem ja w towarzystwie dziewczyn zespołu f(x. Kosztowało mnie to pięć tysięcy koreańskich wonów. I to koniec naszej koreańskiej, znaczy k-popowej przygody w sklepie, właściwie w całym świecie S M Town. Całe to studio ma w sumie sześć pięter.
Piętro pierwsze to jest tylko wejście, ale na piętrze drugim jest sklep. Sklep ten, który wam pokazywałam ze wszystkim, z rzeczami zaprojektowanymi przez członków zespołów, z gadżetami i tak dalej. Na kolejnym piętrze jest S M Studio, które trzeba, e, którego zwiedzenie kosztuje chyba pięćdziesiąt tysięcy wonów. Później mamy kawiarnię i na górze jest S M Theater.